Witamy serdecznie. Jest ósmy ósmy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wyruszamy w podróż. Jeszcze nie wiemy, gdzie nas koła poprowadzą. Może aż dookoła Polski. Yamaha X J sześćset pięćdziesiąt jeden J. dwadzieścia tysięcy przebiegu. Yamaha i mój tatuś.
Witam serdecznie o, o, o tak niewdzięcznej porze.
Piąta rano. Yamaha X S czterysta. Chyba osiemdziesiąty drugi rok albo osiemdziesiąty. <clears throat> Musiałbym sprawdzić. Jedziemy teraz do księdza na parafię. Ksiądz wyrusza z pielgrzymką rowerową, także na ciepłą herbatę zaprasza, a dalej zdecydujemy, gdzie ruszymy. Czy na północ, czy na południe. Dobry. Pielgrzymka rowerowa, no i my na dostawkę, na śniadanko. Parafia najlepsza na świecie, Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bolesławcu.
No, a ja mam, pokażę ci, chodź zobacz, ja mam taki na Właśnie chciałam.
Dobra, już mamy pierwszy plan. Skoro wyruszyliśmy z pielgrzymami, to i cel mamy podobny, także Częstochowa. Jedziemy z Bolesławca na Legnicę, e, dalej się zobaczy. Troszeczkę mocne mam dociążony tył, ja jestem lekką osobą i przód. Mam lekkie drgania w kierownicy. Jest odciążona kierownica, dociążony tył, dosyć mocno. Także będę musiał uważać na drodze i najwyżej się troszeczkę jakoś inaczej przepakować. Może tutaj dorzucić narzędzia, a tutaj więcej ubrań. Jak trzymam jedną rękę kierownicy, to mam shimmy, także no najlepiej ten pierwszy dzień uważać i nie cisnąć jakichś V-maxów.
Jesteśmy w Lubiążu, zgadza się?
Tak, Lubiąż.
Byliśmy tu rok temu z panem Grzegorzem, którego serdecznie pozdrawiamy z poprzedniej wyprawy. Taty motor wskazuje osiemdziesiąt cztery kilometry przejechane. Mój wskazuje siedemdziesiąt cztery, czyli kurczę, tak żeśmy gadali przez interkomy, że tato jedzie dziesięć na godzinę szybciej, a dziesięć na godzinę wolniej. To by się w sumie zgadzało, bo mamy równe dziesięć mniej, dziesięć więcej, nie?
Tak. Ja osiemdziesiąt cztery kilometry, zaraz zobaczymy, ile jest do domu.
Tak, przy wyprzedzaniu tira troszeczkę się kopci spod taty. <laughs> No ale wiadomo, stara X S K, lata osiemdziesiąte, yy, no to kurczę musi zadymić.
No. Według, według G P S-a siedemdziesiąt osiem kilometrów przejechaliśmy. W Garminie pokazuje osiemdziesiąt cztery, a u ciebie, Adam, siedemdziesiąt cztery.
No to tak. No tak po środku, po środku się znaleźliśmy.
<laughs> Czyli pośrednio. Trzeba będzie średnio wyciągać.
<laughs> I będzie dobrze. No to lecimy dalej. Otóż jesteśmy w Trzebnicy. Kierujemy się najprawdopodobniej w stronę Oleśnicy. Jakoś tak nas mapy poprowadziły przez środek miasta. Ale to nic nie szkodzi, człowiek sobie pozwiedza trochę. O, jest i tato. sto dwadzieścia trzy kilometry za nami. Pierwsze śniadanko. Tomaszki odpoczywają. Idziemy sobie zjeść. Pierwsze tankowanie. Tato przejechał na jego liczniku dwieście pięćdziesiąt kilometrów, na moim dwieście dwadzieścia pięć. Jest dwadzieścia pięć kilometrów różnicy. No i zobaczymy, ile zaraz tacie spalił. Jak się jedzie? Chcesz coś powiedzieć?
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Trochę wieje, ale jest super. Pogoda jest idealna, bo nie jest zimno ani gorąco.
Jest idealnie. Stara maszynka daje radę?
Bardzo dobrze.
Stara X S K. Zablokowana do dwudziestu sześciu koni. Dobra, tobie spalił dwanaście i pół.
Dobra. dwanaście i pół na dwieście trzydzieści pięć kilometrów.
Dwa... dwieście trzydzieści pięć kilometrów.
Dobra, na śmigam się się.
No to dasz radę, zmieści się? No. Dobra, dwanaście i pół.
Moja Yamaszka X J sześćset pięćdziesiąt jeden J spaliła dziesięć litrów. dziesięć litrów na dwieście trzydzieści pięć kilometrów, a X S K spaliła dwanaście i pół litra na dwieście trzydzieści pięć kilometrów. Czyli podsumowując, e, X J pali cztery przecinek dwa na sto kilometrów, a X S K dwugarowa, dwugaźnikowa pali pięć i cztery albo pięć i pół na sto kilometrów. A obroty mają podobne. Jak ja jadę jakieś, jakieś osiemdziesiąt na godzinę, to mam obrotów, e, jakieś cztery, cztery i pół tysiąca, to, to jak jedzie osiemdziesiąt na godzinę, to ma jakieś pięć tysięcy. Także obroty mają podobne, ale w większej, dłuższej trasie to się przekłada na to, że sześćset bardziej jest oszczędna. Jesteśmy w Oleśnie, Olesno. E, pierwsza wpadka, którą naprawiliśmy, to przedni kierunkowskaz. Żaróweczka się spaliła. Na szczęście tutaj bardzo miły pan razem z montażem nam tutaj naprawił. Jest. Świeci. Także polecamy.
No, no, ja wiem, ale to koszmarna, no.
Sklep motoryzacyjny, części, akcesoria, Olesno. Pierwsza malutka wpadka, ale to wiadomo, w takich motorach to, to wiadomo. Padało. Jesteśmy w województwie śląskim. Pozdrawiamy. Tośmy dojechali.
Witamy. Jest godzina pierwsza trzydzieści, dojechaliśmy do Częstochowy szczęśliwie, bez deszczu, chociaż troszkę wiało i nosiło nas, ale do przodu.
I co, dalsze plany zobaczymy.
Dalsze plany zobaczymy. Idziemy teraz się pomodlić i zobaczymy, co, co nam Duch Święty wskaże.
Jesteśmy z tatą w Sosnowcu, miasto przygód i, i, wielkiej, <laughs> i wielkiej popularności wśród młodzieży i internautów. E, taki mały nam się zdarzył incydent, że linka od prędkościomierza nam się
Czekaj, postawię na tył, spróbujemy zobaczyć.
tutaj wydostała i musimy ją...
Czekaj, daj, położę na tą. Poczekaj, Adam, rozbierz się i tego.
Tak, i się, i się trochę przypaliło od tego, przyfajczyło się od tłumików, ale będzie żyć jeszcze.
Od czego? Będzie żyć. Czekaj, tu.
Jakoś tak ona szła, nie?
No, chyba tak. Trzeba ją będzie jeszcze potem trytytką tu złapać, żeby jak odpadnie, to żeby się znowu nie latała po, po ziemi.
Jakby to byłaby W S K, to już by się dawno zatarło. A tutaj tylko się coś odkręciło. Ostatnie tankowanie na dzisiaj. My jesteśmy piętnaście kilometrów przed apartamentem. Taty spalił jakieś sześć i pół, mój piątkę tym razem. Nie jest źle. No i u taty trochę zaczęło kapać spod uceski. Spod linki obrotomierza. Nie prędkościomierza, tylko obrotomierza i kapie trochę na błotnik. Ale z tym zobaczymy, co da radę zrobić. Może da radę trochę dokręcić. Dojechali. Udało się. pięćset pięćdziesiąt kilometrów dzisiaj z Bolesławca do takiej miejscowości pod Żywcem. Jest nasz apartament. Idziemy się ogarniać. Jeszcze zaraz robię szybki rekonesans naszych maszyn, czy wszystko jest sprawne. Naoliwić łańcuchy trzeba. Zobaczyć na ten wyciek tutaj, bo trochę kapie spod linki obrotomierza. Także jutro dzień drugi.